Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Nie dla podziału Mazowsza. Powołano Radę do Spraw Unii Europejskiej. Ponad sto projektów w budżecie obywatelskim Mazowsza gotowych do głosowania. Nowe obiekty sportowe w powiatach legionowskim, nowodworskim i wołomińskim. Blisko trzy miliony na wymianę pieców w regionie żyrardowskim i warszawskim zachodnim.
Prawo i Sprawiedliwość nie ustaje w dążeniach do podziału Mazowsza. Cel jest jeden – zdobycie władzy. A co to oznacza dla dwóch nowych regionów, które miałyby powstać? Według wielu naukowców, samorządów lokalnych i mieszkańców regionu stagnację i brak jakiejkolwiek perspektywy rozwoju.
To byłby skandal, jakiego Unia Europejska nie widziała. Dokładnie działanie z wielokrotnym złamaniem Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, mówi marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik, odnosząc się do ostatnich wypowiedzi polityków Prawa i Sprawiedliwości i doniesień medialnych coraz silniej konkretyzującego się pomysłu podziału Mazowsza. Przeciw podziałowi są radni województwa mazowieckiego, którzy przyjęli stanowisko w sprawie zachowania integralności administracyjnej województwa. Za przyjęciem stanowiska głosowało dwudziestu sześciu radnych Koalicji Obywatelskiej Polskiego Stronnictwa Ludowego przeciwko dwudziestu trzech radnych Prawa i Sprawiedliwości.
To stanowisko bardzo krytycznie odnosi się do pomysłów podziału, wskazuje na brak podstaw ekonomicznych, kulturowych, społecznych. Wskazuje też na fakt, że powstaną dwa różniące się bardzo województwa, bardzo bogate stołeczne i dużo bardziej biedne mazowieckie. To stanowisko uzyskało już pozytywną opinię Komisji Prawa, Samorządu, Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego naszego sejmiku.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że różnego typu projekty polityczne i stricte polityczne środowiska Prawa i Sprawiedliwości są w tej chwili rozważane. Niestety te, te projekty są w zupełnym oderwaniu od realiów i funkcjonalnych Mazowsza, i finansowych Mazowsza.
Ale to nie tylko radni województwa mazowieckiego. Pomysł budzi coraz większy sprzeciw wśród naukowców, samorządów lokalnych i mieszkańców regionu. Coraz więcej gmin i powiatów przyjmuje stanowiska w obronie integralności województwa mazowieckiego. Na przekór wszystkiemu PiS chce przeprowadzić reformę. Jak zauważa wicemarszałek Wiesław Raboszuk, cel jest jeden, czysto polityczny.
Ciągle gdzieś o tym się mówi, dlatego my też musimy ciągle przypominać swoje argumenty. Bardzo wydaje nam się ważkie i, i istotne, bo, bo ten, ten, ten temat cały czas gdzieś tam jest od czasu do czasu podgrzewany, to znaczy, że, że ten pomysł gdzieś, gdzieś funkcjonuje w głowach i myślę, że ciągle o tym my również musimy przypominać, że to jest zły pomysł.
Zły przede wszystkim ze względów ekonomicznych, aby utrzymać inwestycje i działalność instytucji kultury, szpitali, szkół oraz stan dróg na tym samym poziomie co obecnie, w budżecie nowego województwa mazowieckiego zabrakłoby ponad miliard złotych.
Z naszych wyliczeń, a mamy dane z urzędów skarbowych, jeśli chodzi o dochody, wynika, że tak się może stać, dlatego że no, to jakby jest wiedza powszechna, że dochody generuje Warszawa i okoliczne powiaty, te, które miały być w, w tym ewentualnym województwie warszawskim. Natomiast pozostałe powiaty, które, które miały być w tym województwie regionalnym, tak go nazwij, nazwijmy, no niestety są słabiej rozwinięte i tam te dochody nie są wysokie. Natomiast wydatki, no niestety są głównie zlokalizowane tam. Czyli generalnie naszym zdaniem z tych wszystkich analiz wynika, że to województwo regionalne no nie byłoby zdolne do życia.
Jednym z argumentów, na które powołują się rządzący, szukając poparcia dla swojego pomysłu, ma być wzrost środków unijnych dla Mazowsza Regionalnego w ramach nowej perspektywy finansowej. Niestety ten argument stracił rację bytu pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku.
Udało się, to sobie trzeba jasno powiedzieć, wynegocjować dzięki wielu staraniom też marszałka Adama Struzika na, poprzez swoją pracę w Komitecie Regionów, wynegocjować, że ten nowy podział statystyczny dla Europy, bo to nie jest podział tylko dla Polski, obowiązuje w następnej perspektywie finansowej, będzie już obowiązywał. Czyli to znaczy de facto, że tak jak powiedziałem, Unia Europejska widzi, nie patrzy na województwa, bo tak jak nie patrzy na landy niemieckie, tylko widzi N U C drugie. Widzi N U C stołeczny i widzi N U C stołeczny i widzi N U C regionalny. Tak i tak dzieli pieniądze. Dzięki temu ma kwalifikujący się w pełni do pomocy unijnej biedniejszy N U C, czyli który dostanie takie same pieniądze, N U C regionalny, jak województwo lubelskie czy podlaskie. No i N U C mazowiecki stołeczny, który jest bogaty.
Zapowiadany podział regionu to nie tylko aspekt finansowy. Pomysł stoi w sprzeczności z najważniejszym polskim aktem prawa.
Po pierwsze, wydaje nam się, że może być mowa o naruszeniu artykułu pierwszego Konstytucji, który nakazuje działać na rzecz dobra wspólnego. Przygotowanie wszystkich dokumentów, które wiążą się z polityką działania regionu, No, będzie tworzyło kilkuletni co najmniej stan permanentnej organizacji. Chodzi tutaj o podział oczywiście tak co do różnych skutków prawnych, jak i co do skutków gospodarczych, społecznych. W związku z tym ten cel, który się pojawia w przestrzeni publicznej, właśnie mówiący o tym, że to ma służyć wykorzystaniu lepszej absorpcji środków unijnych, no wydaje się być takim albo pozornym celem, albo takim, powiedziałabym, troszkę nietrafionym, dlatego że no ten chaos, który zapanuje, tak naprawdę wydaje się, że nie będzie absolutnie tego celu realizował. Kolejne zagadnienie, jakie tutaj widzimy i zagrożenie, to jest naruszenie artykułu drugiego Konstytucji, który realizuje zasadę demokratycznego państwa prawnego oraz zaufania obywateli do stanowionego prawa. Minimalny okres vacatio legis zgodnie z obowiązującym prawem to jest czternaście dni. Natomiast oczywiście duże zmiany wymagają wieloletnich czasem przygotowań. Konstytucja oczywiście mówi również o tym, że ingerencja władzy państwowej w działalność jednostki, w działalność samorządów, no, musi być proporcjonalna, czyli nie może być nadmierna. Ta, ta ingerencja nie może jakby sięgać zbyt głęboko. Warto również pamiętać o tym, że w artykule drugim i siódmym Konstytucji w powiązaniu z kodeksem wyborczym no jest też dostrzegalny pewien problem związany ze skróceniem kadencji organów samorządu województwa, dlatego że co do zasady kadencja wynosi pięć lat, natomiast tutaj w, tej, w tym przypadku wynosiłaby dwa lata, po czym nastąpiłby wybór nowych organów i te nowe organy nie byłyby powołane na pięcioletnią kadencję, tylko dla trzyletnią. Każda zmiana w obszarze granic samorządu terytorialnego musi być konsultowana z tą wspólnotą, której bezpośrednio dotyczy. No, więc trudno sobie wyobrazić jakby taką zmianę narzuconą autorytarnie.
Dwa województwa to również podwójna administracja rządowa i ogromne koszty związane ze stworzeniem i utrzymaniem bliźniaczej struktury organizacyjnej. Konieczne będzie utworzenie między innymi kolejnego Urzędu Wojewódzkiego, Inspekcji Transportu Drogowego, Straży Pożarnej, Inspekcji Handlowej, Sanitarnej Służby Weterynaryjnej, Inspekcji Ochrony Środowiska. Stałe koszty administracyjne wzrosnąć mogą nawet o kilkaset milionów złotych.
Rola Unii Europejskiej w rozwoju integracji wspólnot jest niezaprzeczalna. Niestety, jeśli chodzi o Polskę, proces ten zapoczątkowany przed laty został zatrzymany. Platformą do podjęcia rzeczowej dyskusji na temat umocnienia roli naszego kraju na arenie międzynarodowej ma być Rada do Spraw Unii Europejskiej, stworzona przy Marszałku Województwa Mazowieckiego.
Do jej zadań będzie należało między innymi budowanie społeczeństwa obywatelskiego i kształtowanie tożsamości regionalnej, w szczególności w zakresie promowania postaw proeuropejskich. A chodzi o Radę do Spraw Unii Europejskiej, która powstała przy Marszałku Województwa Mazowieckiego. Jest to efekt podpisanego trzynastego sierpnia porozumienia między samorządem Mazowsza a Fundacją My Obywatele Unii Europejskiej imienia Wojciecha Bogumiła Jastrzębskiego.
Dzisiaj ten sceptycyzm, taki eurosceptycyzm, który się pojawia, skonfliktowanie, zwłaszcza w obszarze praworządności z Unią Europejską powoduje, że martwimy się o Polskę, martwimy się o przyszłość i dlatego po inicjatywie
pana prezesa Łukasiewicza doszliśmy do wniosku, że musimy temu przeciwdziałać. Stąd pomysł powstania, powołania Rady do Spraw Unii Europejskiej przy Marszałku Województwa. Taką formułę prawną znaleźli, znaleźliśmy. Jest ona zgodna z prawem, z, też z możliwościami tutaj prawnymi. Jest też odpowiedzią na <clears throat> ważne zapisy strategiczne w naszych dokumentach mówiące o ścisłej współpracy z Unią Europejską.
W skład Rady weszło wiele autorytetów oraz liderów różnych środowisk, ambasadorzy, profesorowie, nauczyciele, artyści, autorzy, dziennikarze, przedstawiciele organizacji pozarządowych, a także samorządowcy.
Nie mieliśmy do tej pory w Polsce, a nawet w Europie, powiem szczerze, takich forów pozwalających obywatelom, którzy są zaangażowani i chcą coś robić, słuchać się wzajemnie i działać wspólnie na rzecz tego, co nazywam kreatywną, wpływową i wiarygodną Polską w silnej Europie.
Z kolei Olgierd Łukaszewicz, założyciel Fundacji My Obywatele Unii Europejskiej, zauważa, że utworzenie Rady do Spraw Unii Europejskiej przy Marszałku Województwa Mazowieckiego stanowi odpowiedź na apel senatorów Rzeczpospolitej Polskiej zawarty w uchwale Senatu R P z dnia osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o znaczeniu edukacji europejskiej.
Dwa lata temu założyliśmy Fundację My Obywatele Unii Europejskiej, czując potrzebę społeczną, obywatelską potrzebę głosu, zabrania głosu, który by się sprzeciwił tej eurosceptycznej mniejszości, która raptem nadaje ton, wyraz rzekomo nas, nam wszystkim. Obudźmy się, obudźmy się i zorganizujmy się. Unia jest nam potrzebna, pomaga Polsce, pomaga światu.
Pierwsze inauguracyjne posiedzenie Rady do Spraw Unii Europejskiej przy Marszałku Województwa Mazowieckiego odbyło się siódmego września.
Województwo mazowieckie jest pierwszym, które zdecydowało się na realizację budżetu obywatelskiego. Zgłoszonych zostało ponad dwieście projektów. O tym, które z nich otrzymają wsparcie, zdecydują w głosowaniu mieszkańcy.
Park sensoryczny w Gołotczyźnie, rowerowy szlak wschodniego Mazowsza, warsztaty edukacyjno-artystyczne dla dzieci i młodzieży czy budowa tężni solankowych to tylko niektóre z projektów, które przeszły ocenę formalną i już niedługo zostaną poddane pod głosowanie mieszkańców. Na ich realizację samorząd Mazowsza przeznaczył dwadzieścia pięć milionów złotych.
Zachęcam przede wszystkim do tego, żeby przejrzeć te projekty, zwłaszcza w tych wspólnotach, w które one powstały, żeby gorąco je promować i żeby też przekonywać obywateli, żeby wzięli udział w głosowaniu.
Tu można wygrać tylko w jeden sposób, poprzez oddanie głosu. Ale to jest, proszę Państwa, upodmiotowienie decydowania przez wspólnoty lokalne. To jest ta możliwość decydowania.
Do pierwszej edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza zgłoszonych zostało dwieście trzydzieści jeden projektów o łącznej wartości ponad dziewięćdziesięciu dwóch milionów złotych. Decyzją zarządu pozytywny wynik otrzymało sto dziewięć z nich i to właśnie one są rekomendowane przez Zespół do Spraw Budżetu Obywatelskiego Mazowsza do dopuszczenia pod głosowanie mieszkańców. Wśród pozytywnie ocenionych projektów znalazło się dwadzieścia sześć o charakterze ogólnowojewódzkim i osiemdziesiąt sześć podregionalnych, w tym siedemnaście z subregionu warszawskiego wschodniego, trzynaście z warszawskiego zachodniego, dziesięć z ostrołęckiego, dziewięć z siedleckiego, dziewięć z płockiego, osiem z radomskiego, osiem z Warszawy, siedem z ciechanowskiego i dwa z żyrardowskiego.
Żeby projekt przeszedł ocenę pozytywną, musiał spełnić kilka wymogów i te wymogi trzeba było spełnić łącznie. Przede wszystkim to, czy projekt mieścił się w zadaniach samorządu województwa mazowieckiego. Kolejny, kolejny warunek to było to, żeby był zgodny z przepisami prawa. Jeszcze kolejny to był, żeby mieścił się w założonym budżecie, czyli projekt inwestycyjny musiał być maksymalnie do jednego miliona złotych, natomiast projekt nieinwestycyjny do dwustu tysięcy złotych. Również projekt musiał zakładać, że będzie odbywał się na naszych gruntach, czyli gruntach należących do samorządu województwa mazowieckiego. Musiał być on również zgodny z planami miejscowymi. Musiał być on zgodny również z założeniami celowości wydatkowania danych kwot pieniędzy.
Na projekty, które przeszły ocenę formalną, będzie można głosować od dwudziestego szóstego października do szesnastego listopada, wyłącznie internetowo za pośrednictwem platformy internetowej lub w siedzibie urzędu, a także w jego delegaturach. Każdy mieszkaniec Mazowsza może oddać dwa głosy, jeden na projekt z puli ogólnowojewódzkiej i jeden podregionalnej. W imieniu osoby niepełnosprawnej głos oddaje opiekun prawny. Projekty wybrane przez mieszkańców zostaną zrealizowane przez samorząd województwa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Wszystkie informacje dotyczące budżetu obywatelskiego Mazowsza dostępne są na stronie internetowej bom kropka mazowia kropka p l.
Modernizacja boiska ze sztuczną nawierzchnią przy Szkole Podstawowej numer jeden w Nowym Dworze Mazowieckim, rozbudowa skateparku na Stadionie Miejskim w Legionowie czy budowa boiska do gry w piłkę nożną w Starym Kraszewie. To inwestycje, które jeszcze w tym roku zostaną zrealizowane przy wsparciu samorządu Mazowsza. W sumie w powiatach legionowskim, nowodworskim i wołomińskim będzie to siedem inwestycji.
Legionowo już niebawem wzbogaci swoją ofertę sportowo-rekreacyjną. Wszystko za sprawą rozbudowy skateparku na Stadionie Miejskim. To właśnie na ten cel miasto otrzymało sto tysięcy złotych wsparcia samorządu Mazowsza.
Świat i czasy się zmieniają. Kiedyś młodzież grała tylko w piłkę nożną i inne zbiorowe takie sporty. Dzisiaj mnóstwo młodych ludzi jeździ na hulajnogach, jeździ na rowerach i często jakby domagali się. Mamy w Legionowie kilka tego typu obiektów, ale mają one więcej jak piętnaście lat. Czas się zmienił, oczekiwania się zmieniły, sprzęty się zmieniły i chcemy, mając już bardzo taką atrakcyjną bazę sportową, hale sportowe, nowy basen, chcemy także tym młodym ludziom zaoferować bezpieczną, nowoczesną, atrakcyjną bazę sportową, na której te swoje pasje mogą ćwiczyć.
Z kolei gmina Wołomin w ramach Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Infrastruktury Sportowej zmodernizuje boisko wielofunkcyjne na terenie szkoły podstawowej imienia Fryderyka Chopina w Starym Grabiu.
Miejscowość Grabie Stare w gminie Wołomin posiada bardzo fajną, taką kameralną szkołę podstawową. Myślę, że sto tysięcy złotych, które zasili nasz budżet w celu modernizacji boiska wielofunkcyjnego, to będą bardzo dobrze wydane pieniądze. Każda złotówka wydana i zainwestowana w zdrowie i w edukację naszych dzieci i młodzieży to jest dobry wydani-, dobrze wydany pieniądz.
Rozbudowa skateparku na stadionie miejskim w Legionowie czy modernizacja boiska wielofunkcyjnego na terenie szkoły podstawowej w Starym Grabiu to dwie spośród siedmiu inwestycji, które jeszcze w tym roku zostaną zrealizowane w powiatach legionowskim, nowodworskim i wołomińskim.
Rzeczywiście szczęśliwa siódemka, nasz mazowiecki instrument wsparcia infrastruktury sportowej i ponad dziesięć milionów złotych, które trafia do samorządów na budowę, na modernizację bazy sportowej. Dzisiaj szczęśliwa siódemka, Wołomin, Klembów, Jadów, Wieliszew, Nowy Dwór, Legionowo. To są projekty bardzo ważne, infrastruktura sportowa, modernizacja boisk, skateparki, to wszystko, co służy rozwojowi fizycznemu naszej młodzieży.
W sumie do powiatów legionowskiego, nowodworskiego i wołomińskiego na rozbudowę bazy sportowej trafi sześćset sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Blisko trzy miliony złotych na wymianę węglowych źródeł ciepła na niskoemisyjne nowoczesne urządzenia grzewcze trafi do regionu żyrardowskiego i warszawskiego zachodniego. To kolejne projekty zmierzające do poprawy jakości powietrza na Mazowszu.
Osiągają sprawność na poziomie sześćdziesięciu procent. Oznacza to, że wykorzystują efektywnie tylko sześćset kilogramów węgla ze spalonej tony, a na ciepło marnuje się aż czterysta kilogramów surowca. Mowa o przestarzałych piecach węglowych, czyli tak zwanych kopciuchach, które odpowiedzialne są w głównej mierze za szkodliwą emisję związków i substancji. Dlatego zastąpienie ich nowoczesnymi źródłami ogrzewania jest tematem palącym, jak chociażby tu w gminie Sochaczew. Jednak już niebawem dzięki dofinansowaniu w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia gmina zainwestuje ponad milion złotych w wymianę węglowych źródeł ciepła w osiemdziesięciu czterech budynkach jednorodzinnych.
Środki finansowe, środki wsparcia przeznaczone przez instrument mazowiecki, one są bardzo dobrze wykorzystane.
I pozwalają na realizację zadań proekologicznych, na wymianę pieców, szczególnie tych starych kopciuchów, pieców miałowych, tych, które przez wiele, wiele lat funkcjonowały, i zmienić w ogóle sposób i ideę grzania każdego, każdego z mieszkań. Na pewno daje to oszczędności w kraju, na pewno przyczynia się do, do czystego powietrza, na pewno są to świetne rozwiązania proekologiczne, które obecnie promujemy, ale warto kontynuować je przez bardzo długi okres czasu.
To jednak nie jedyna gmina w regionie żyrardowskim i warszawskim zachodnim, która stawia na ograniczenie niskiej emisji.
Gmina pozyskała środki w kwocie powyżej trzystu tysięcy złotych i w ramach tego dofinansowania będziemy robić termomodernizację budynku użyteczności publicznej, a wymieniać dwa źródła ciepła. I oczywiście będzie miało to realne przełożenie, ponieważ ograniczy to emisję tych tak zwanych starych kopciuchów, bo do tej pory akurat w tych budynkach, budynki te były one ogrzewane właśnie po prostu węglem.
Także gmina Raszyn i miasto Piastowo na ten sam cel otrzymają po ponad sześćset tysięcy złotych. W sumie decyzją Zarządu Województwa Mazowieckiego cztery projekty otrzymają ponad dwa miliony siedemset tysięcy złotych unijnego dofinansowania.
Generalnie chodzi nam o to, żeby poprzez wymianę źródeł ogrzewania doprowadzić do sytuacji, w której na całej powierzchni województwa będzie czyste powietrze, będą przywrócone europejskie normy, które są w tej chwili niestety przekroczone, no i w którym będziemy mogli oddychać czystym powietrzem, a dzięki temu poprawimy komfort naszego, naszego życia.
Jak podkreśla marszałek Adam Struzik, obecnie, aby uzyskać właściwe normy powietrza w województwie, Mazowsze musi zainwestować dziewięć miliardów złotych. Warto zaznaczyć, iż Polska otrzymała sto dziewiętnaście miliardów euro netto z Unii Europejskiej. Zdaniem marszałka to poważny zastrzyk pieniędzy, bez którego zrealizowanie tych wszystkich inwestycji byłoby po prostu niemożliwe.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z Regionu.